Witam Was serdecznie w piękne, słoneczne popołudnie dwudziestego ósmego października. Serdecznie zapraszam na nowy odcinek Mam Gadane. A problemy, jakie będziemy poruszać w dzisiejszym odcinku, to odchwaszczanie ozimin. A na co się zdecydowaliśmy w tym roku, jeśli chodzi o odchwaszczanie? Jest to adiunkt, Cewino oraz Fundamentum. Do tego sto mililitrów adiuwantu Asystenta Plus. I tak w tym roku wygląda nasza mieszanina na oźminy. Jeśli chodzi o substancje czynne, jest ich aż pięć. Także szerokie spektrum chwastów jesteśmy w stanie załatwić. Myślę, że nie powinno być żadnych poprawek, no ale już kilka lat z rzędu nie poprawiamy na wiosnę, więc myślę, że i to powinno się udać. A co do ty-, tytułu filmu, jak to mówią, powrót z Bednar bez zakupów jest powrotem nieudanym, więc także i my w tym roku już po raz kolejny z czymś wróciliśmy. A co to będzie, to opowiem w dalszej części materiału. No a jeśli chodzi o substancje, jakie znajdują się w tych środkach, no nie wiem, czy muszę przedstawiać. Jest to między innymi diflufenikan, flufanacet, metsulfuron metylu, tribenuron metylu i florsulam. Więc mamy, tak jak mówię, pełne spektrum zwalczania chwastów, więc myślę, że nie ma co się w ogóle przejmować. Jeśli chodzi o oprysk, standardowo około dwustu litrów cieczy roboczej. Amazonka pozwala mi jechać z prędkością około dwunastu do dwunastu i pół kilometra na godzinę przy tym wydatku, więc wszystko bywa bardzo szybko, bardzo przyjemnie i, i sprawnie. A jeśli chodzi o sprawy techniczne, to od dwóch sezonów jadę na dyszach Hypro trzy D o, o rozmiarze zero trzy. Gdzieś tam widziałem to na Bednarach, trochę, y, też poczytałem, poszperałem w internecie, bardzo mi się podoba, jak to pokrywa roślinę podczas zabiegu i zdecydowałem się właśnie w zeszłym roku na wiosnę na zakup. Dysze śmiesznie trochę wygląda, ale są na przemian, przód, tył i są trochę skręcone, także Trochę śmiesznie to wygląda, ale najważniejsze, że doskonale sobie głównie w chwastach radzi. Znaczy generalnie ta dysza podobno skonstruowana jest głównie do ochrony herbicydowej, więc, więc e, takie jest genialne zastosowanie. A jeśli chodzi o, o dalsze zabiegi, no ja nie zmieniam, no aż, aż tak wiele znowu nie pryskam, żeby Bóg wie jakoś tam patrzeć i, i co chwilę zmieniać te dysze. Chociaż mam w planach zakup też z Hypro R Guardiano Twin. Także jest tam też jakiś pomysł, ale wtedy do jakiejś mniejszej ilości po prostu wody chyba sobie zero dwadzieścia pięć zakupię. Już nie ma też co wariować z tą ilością wody, żeby czasami za mało nie wyszło, ale myślę, że te zero dwadzieścia pięć i tam sto pięćdziesiąt litrów wtedy można sobie spokojnie jechać. Także to z takich moich pomysłów na przyszłość, jeśli chodzi o, o modernizację lekką opryskiwacza. No a z moją Amazonką przepracowałem już niemalże trzy tysiące hektarów, więc można powiedzieć, że już się dotarliśmy. Spędziłem tutaj sto, niemalże sto siedemdziesiąt godzin pryskając, więc trochę tu czasu już jest. Kilka dób spędzonych za sterami traktora z opryskiwaczem. No ale tego wymaga nasz fach. Praktycznie non stop coś się dzieje i trzeba jak najszybciej reagować na agrofagi i działać. Cały zestawik prezentuje się tak, a z racji, że jesteśmy na polu, w którym zasiałem w ten nasz burdel, to mogę pokazać z bliska, jak wygląda pszenżyto. Widać resztki pożniwne ze zbioru kukurydzy, ale to tam w niczym nam nie przeszkadza. W międzyczasie dosiałem wapno granulowane. O, jest nawet gdzieś fragment kolby. Schody są równomierne, bezproblemowe. Wszystko wyszło jak najbardziej w porządku. Na tej działce sialiśmy pierwszego października, dzisiaj mamy dwudziesty ósmy, więc no cztery tygodnie.
I myślę, że niczym nie powinno to przeszkodzić temu pszenżytu, by wydało normalny, regularny plon. No może poza stanowiskiem, bo tak jak mówiłem, na naszym polach mamy ziemię, tak zwane kukurydzianki, w których zazwyczaj rośnie kukurydza, no ale też trzeba od czasu do czasu jakoś ten płodozmian przełamać i w tym celu właśnie wybieramy za najczęściej pszenżyto ozime. A jak to wszystko macie do tytułu filmu? Mam nadzieję, że będzie mnie dobrze słychać, opryskiwacz się miesza, więc mogę parę słów powiedzieć o tym, co kupiliśmy. Ale najpierw anegdotka, bo ostatnio w rozmowie Matias powiedział, że jak tak dalej pójdzie mi nagrywanie, to za rok lub za dwa będę na Bednarach twarzą Streamera albo Kingspana. No niestety ta pierwsza opcja nie wchodzi w grę, ponieważ na Bednarach zakupiliśmy drugi już nasz zbiornik w gospodarstwie z firmy Kingspan do łapania deszczówki. Prawda jest taka, że użytkujemy go do ciągnięcia wody do opryskiwacza, nalewamy pełnego, woda się ogrzewa, przez co lepsza jest temperatura wody cieczy roboczej, w której wykonujemy zabieg. piętnaście tysięcy litrów, nowość na rynku. Czailiśmy się już od zeszłego roku na zakup tego zbiornika, bo ile można ciągnąć wodę ze zbiornika sąsiadów. Fakt jest taki, że cudownie, że możemy się z nimi dogadać tak i bez problemów po każdej porze dnia mogłem sobie wjechać i naciągnąć, no ale wiadomo, że co swoje, to swoje. Wtedy były dwunastotysięczne, teraz jest nowość piętnastotysięczna. No i co? No i deszczówki nie złapiemy, ponieważ jest za wysoki na nasze dachy. Także pozostaje nam lanie wody z kranu i tyle. Także co do żartu Matiasa, Kingspan Polska, już się nie wywiniecie. Za rok widzimy się na Bednarach, musicie mnie zaprosić, nie ma innej opcji. <laughs> A co do samych zbiorników, to zarówno pierwszy na olej napędowy, jak i ten y, negocjowałem osobiście z panem Tomaszem Skibą, przedstawicielem firmy Kingspan, do którego namiar dostałem tu od Słomka. I co? No i pierwszy zakupiliśmy na początku pandemii, już cena była tak bardzo atrakcyjna za paliwo, więc nie było się na czym oglądać i, i, i zrobiliśmy sobie jakieś tam solidne zakupy. dwa i pół tysiąca litrów. Wielce tam wyposażenia nie wariowaliśmy, no bo praktycznie jakiś tam tylko wskaźnik soniczny e, stanu napełnienia i to w sumie chyba było wszystko, co, co sobie tam dobraliśmy. Nie pamiętam, czy to był standard, czy, czy opcja. No a drugi zbiornik już na wodę E, tak samo negocjowałem z panem Tomkiem. Bardzo, mówię, konkretny gość. I co? No i wszystko się udało dograć. Ten akurat mój egzemplarz akurat konkretnie był na Bednarach. Także ja osobiście nawet się mu nie przyglądałem wtedy, ale finalnie doszło do zakupu, no i, i byłem osobiście po raz drugi w siedzibie firmy, odebrałem i, i przywiozłem do siebie na gospodarstwo. I mówię, napełniony, woda się ogrzewa, czeka na odpowiedni moment do zabiegu. A propos odpowiedniego momentu do zabiegu, to właśnie zatankowałem opryskiwacz i parę kropel z nieba poleciało, więc chwilę sobie odczekam, zobaczymy. Raczej mam nadzieję, że nie powinno się to nic rozbujać, ale no ale strzeżonego Pan, Pan Bóg strzeże. Miałem przykłady, jak pryskałem kukurydzę, tą część, na któ-, którą musiałem przesiać, no i wróciłem do domu, no i zaczęło padać. Na szczęście zabieg się udał, oprysk zdążył zadziałać, nie było żadnych tam grubszych problemów w tym kawałku, no ale nie dość, że musiałem przesiać, to jeszcze później przygody, jeśli chodzi o ochronę chemiczną. Chyba nie wspominałem jeszcze wcześniej o koszcie taki, takiego zabiegu, a całość zamknęła się w granicach stu dwudziestu pięciu złotych. Myślę, że jak na skład to jest całkiem rozsądnym rozwiązaniem, no i cena nie jest jakaś tam powalająca, zważając na wszelkiego rodzaju podwyżki. Zawsze gdzieś tam się kręciło to u nas koło stu dwudziestu złotych, więc myślę, że całkiem przystępna jest ta cena. A przy okazji, będąc blisko pola, na którym sialiśmy pszenżyto w paski, mogę pokazać dziesięć dni po siewie, jak wyglądają wschody. Fragment akurat, akurat na którym była zastosowana naj-, najmniejsza obsada. Ładnie już szpileczki są. Nie ma się do czego przyczepiać. Schody szybkie, więc myślę, że będziemy zadowoleni i będziemy dalej walczyć o uzyskanie jak największego plonu. A jak wyglądają w praktyce dysze trzy D? Ano tak. Z jedna idzie do przodu, druga do tyłu i są jeszcze minimalnie skręcone, także żeby ten efekt trzy D uzyskać.
Doskonale wtłaczają ciecz nawet pod roślinę jak trzeba. Z każdej strony jest pokryta. Także jeśli chodzi o zabiegi herbicydowe, to jest rewelacja. No a jeśli chodzi o to, co rewelacją nie jest w przypadku takiej dyszy, to jak się zapewne domyślacie, jest to cena. Kupując w zeszłym roku na wiosnę cały komplet płaciłem bodajże trzydzieści dwa złote brutto za sztukę. Na dzień dzisiejszy zamawiałem sobie jakieś tam cztery na w razie W. Zapłaciłem już za każdą pięćdziesiąt, więc praktycznie pięćdziesiąt procent ceny poszło w górę. No ale cóż, teraz już całego kompletu znowu nie będę zmieniał, więc trzeba mieć jakieś tam w zapasie, póki te się nie zużyją, no ale fakt jest taki, że no solidnie ta cena wywindowała i, i na dzień dzisiejszy jakbym miał kupić drugi raz, to bym się musiał zastanowić. Nie no, żartuję, na pewno jeszcze raz bym kupił takie, nie ma w ogóle dwóch zdań. Myślę, że to tyle, jeśli chodzi o jesienne zabiegi herbicydowe. Każdy najlepiej sam zna swoje pola, wie jakie chwasty są, jakich nie ma, co musi zwalczać, z czym ma problem. Należy, myślę, jedynie pamiętać o tym, żeby zbyt często nie używać tych samych środków i zacząć rotować tymi mieszaninami, żeby chwasty się nie uodporniły i, i to tyle z takich uwag. Każdy, wiadomo, musi indywidualnie podejść do sprawy. No a mieszaniny jakieś tam nie są wymyślne, standardowe, więc to w sumie tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć!